Nigdy nie nastąpi, a Polska będzie taką ostoją, która wybije całą tą Europę w stronę tych chrześcijańskich wartości, na podstawie których Unia Europejska. Panecki, Robert Wielgopolan. Robert, mam nadzieję, że wszystkich, wszystkich cieszę się, że jest pośród nas tylu samorządowców, bo to jest niezwykle ważne i niezwykle cenne i budujące też. Myślę, że zarówno dla mnie, jak i dla pana e, europosła Patryka Jakiego. Ale wiem, że przyszliście tutaj z wielką chęcią, bo rozmawiałem, pisałem na Messengerze, wymieniłem es em esy, żeby posłuchać osoby, która bezkompromisowo broni Polski na arenie międzynarodowej, osoby, która naraża się na szereg procesów, które wytaczają te osoby, ale osoby, która nie ugina się przed niemieckim pręgierzem, przed pręgierzem Bru- Brukseli i Berlina może nawet przede wszystkim, i osoby, która dba o polski narodowy interes, o nasze wartości, o naszą gospodarkę i o to wszystko, co polskie. Przekazuję głos panu europosłowi Ziemi Świętokrzyskiej, panu Patrykowi Jakiemu.
Dziękuję bardzo.